Jak nie rozumiesz.
Byk ryczy, ryczy byk.
Stale, stale się przypieprzasz do mnie.
Tak, przypieprzasz, bo cię nikt nie chciał.
Tak. No to się odpieprz ode mnie i już. I, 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 jak człowiek postępuj.
Odpieprz, chamisko. No człowiek, jak ty, a ty jak?
Tak. A co ty sobie myślisz? Ja śmieciem jestem dla ciebie?
A co? Śmieciem jeszcze jakim, jak wyzywasz.
Tak. No to odczep się, to i znajdź sobie, cholera.
Brudnym, śmierdzącym śmieciem.
Trepa jakiego znajdziesz sobie, tak.
Brudnym, śmierdzącym śmieciem jesteś.
Znajdź. Sama ledwie łazi, wszystko rzuca, po, leżą skarpety po całym mieszkaniu porozrzucane, wszystko porozrzucane wszystko jest.
Tak, lepiej odczep się, byku, ty bez kultury. Za grosz kultury nie masz, łamago. Na cmentarz i do ludzi czepiać się jeszcze.
Tak, łamaga. Cholera. Łama, łamaga sama jest, a z kogoś robi łamagę.
Tak, tak, będę, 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 będę. No Dawid kołkiem gonili.
Będzie na, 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 ma porozrzucane wszystko.
No, porozrzucane, a ty, bo mi spadło.
Nie rób, nie rób, nie rób z kogoś łamagi.
Nie rusz, łamago, obsrańcu.
Tak. Sama, sama nic nie warta jesteś.
Wyglądasz jak diabeł. Nikt cię nie chce, jak wampir wyglądasz. Rozbijać tylko młodszych i słabszych. On będzie wszystkich wyzywał i rozpychał się po klatce. Widziałem, co on robi.
Dupę pocałuj to klatkę.
No dupę pocałuj, ale kultura, ale on ma dupę.
Przeważnie to Wolanowska. Tak, Wolanowska.
Tak, Wolanowski, Wolanowski.
Tak, cholera.
Na pustynię.
Ta, ta co komucha w smole trzyma.
No, a to może tam może.
Na balkonie.
Ty widziałeś go tam. Ty go tam zaprowadziłeś.
Ale powiedziała, że trzyma komucha.
No, no i powiedziała, tak tobie, tak ci powiedziała.
Tak. Tak.
Tak, tak powiedziała. Tylko muchu na ciebie powiedziała, nie na niego.
Wstrętna komuch Wolanowska.
No tak, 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 Mesiek, tak.
To.